Unia Europejska zamierza walczyć z SUV-ami i co ciekawe nie tymi najmocniejszymi, takimi jak ta 300-konna Cupra Ateca, ale z tymi najcięższymi, bo są po prostu nieekologiczne, zużywają za dużo paliwa. Tak przynajmniej wynika z najnowszego projektu zmian prawa, jaki trafił do Parlamentu Europejskiego. Zakłada on wprowadzenie dwóch kategorii prawa jazdy. Kategoria B będzie pozwalała na prowadzenie samochodów o dopuszczalnej masie całkowitej 1800 kg i dopiero po okresie próbnym 2 lat, o ile kierowca ma więcej niż 21 lat, będzie można pójść na kolejny kurs prawa jazdy, zdać kolejny egzamin i otrzymać kategorię B+, która będzie pozwalała na jazdę samochodami o dopuszczalnej masie całkowitej 3,5 tony, czyli takimi jak jest to obecnie. Dziwne zmiany, ponieważ uderzają przede wszystkim w elektromobilność, tam samochody są bardzo ciężkie przecież, a dopuszczalna masa całkowita no niestety nie będzie się łapała na tą pierwszą kategorię, ale daj znać w komentarzu, co o tym sądzisz, a szczegóły tego projektu poznasz na portalu dailydriver.pl.